Witam was wszystkich bardzo serdecznie w randomowym odcinku z World of Tanks Blitz, ponieważ w dniu, w którym to nagrywam, miałem streamować właśnie World of Tanks Blitz, ale z internetem nie wyszło, więc jestem zmuszony nagrywać. Może bardziej nie zmuszony, ale chciałem po prostu zrobić jakiś materiał z World of Tanks Blitz, skoro już, no, obwieściłem tak. No. Zaczynając, mam tutaj jeden z moich ulubionych jak na razie czołgów T29 z amerykańskiego drzewa. I w ogóle większość moich czołgów jest z amerykańskiego drzewa, choć nie mam ich za dużo. Więc no, zaczynamy bitwę, będzie ciekawie, nie wiem, może. Dobra, mamy w swojej drużynie aż dwa pantery. W przeciwnej drużynie też są całkiem dobre czołgi. <laughs> Trochę dziwnie zabrzmiało. Ale cóż, Alt aktywuje swoje bonusy. Powinno być dobrze. Bardzo dawno nie grałem w World of Tanks Blitz, powiem wam. I jestem ciekawy zobaczyć, co i jak to wyjdzie. Nawet dawno tego czołgu nie widziałem. Dużo się zagrywałem w War Thundera albo w zwykłego WOTA właściwie. Nawet tej mapy szczególnie nie pamiętam. Ale no, zawsze mogę jechać za swoimi sojusznikami. Przepraszam tak w ogóle, jeśli gorzej brzmię czy coś niż normalnie, ale mam akurat katar i trochę czuję, jakbym miał przymulony głos czy coś. Ale powinno być git. Przynajmniej tak mi się wydaje. O, coś tu widziałem. I za późno widziałem. Jedziemy naprzód. Kto mnie co zauważył? No, no. A na mnie nawet się nie spojrzy. Nie, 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 zostań jeszcze chwilę.
Oho, ho, widzę KV2. Oho, ho, widzę, nie trafiłem. Oho, ho, widzę, tam jadą. I to ja trafiłem? No nie. Tu trzeba się bronić, widzę. KV2 i SU-85. Nie zapowiada się dobrze. Albo... Hehe. Dobra. Nie sądzę, że te KV2 powinno być jakimś zagrożeniem wielkim. Szczególnie, że jego wieżyczka tak wystaje. Aczkolwiek nie chciałbym być na miejscu tego M6, który właśnie jedzie na frontalne spotkanie. O, coś tu drogę sobie wchodzimy. Ciężko tak jechać na obu. Ale jest KV2. A, byłoby całkiem dobrze zniszczyć tego szpica. Chociaż... Czy ja właściwie dobrze to mówię? Dobra.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Dobrze, że nie strzeliłem. Dobrze. GG. Jest git, wygra. <sighs> Czuję, że dzisiaj, że właściwie całkiem wiele energiczniej gadam, znaczy mówię, niż na streamach czy w poprzednich odcinkach. Mimo tego, że mam katar. Trochę dziwne. Coś mi tam piszą na Discordzie szybko. To zresztą później sprawdzę. Odcinek ważniejszy na razie. Przynajmniej na razie. Tutaj zobaczmy, co tu jest. I skrzynka, nieźle. A to jest na zakup pojazdów. Szkoda, że mi się na razie nie przyda, bo jestem całkiem daleko kupienia nowego pojazdu.
Tu ulepszenie są. No, 46 tysięcy i 100 tysięcy. Całkiem duża różnica. Ale mam nadzieję to szybko narobić. Tu widzę kolejna skrzynka też. I git. Szybko to sobie przerobię na więcej doładowań. Powinno być git. Połączyć to też. Okej, git, może dalej. Jeszcze raz tym czołgiem sobie zajedziemy. O, całkiem dużo tego zdobyłem. Expa. W ogóle, jak już tak jest w czekaniu, to mam nadzieję, że no, uda się mi zrobić więcej lepszych i lepszej jakości streamów oraz odcinków. Mam zamiar sobie no, skustomizować jakiś layout albo coś tym podobnego. Konkretnie nie wiem co. Znów wszyscy idą na tamtą stronę. A nie tu LTTB. Zawsze mi dziwiło, jak te LTTB ma długie ciało. W każdym razie, wracając do tematu, mam nadzieję, że będę robił lepszej jakości materiały i że będę częściej kolaborował ze Snowy Foxem. Daję link do jego kanału w opisach. I przydałoby się też nie tylko tak kolaborować.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No. O, zespotowali mnie. Niezbyt dobrze dla mnie. Kurczę. On wie, że ja na niego czekam. A ja wiem, że na niego czekam. Okej, to jakoś trafiło. War Thunder Broken. <laughs> Jaki War Thunder? WOT Broken. Nie wiem, od tego trafiło. Trochę dziwne. Ale pasuje. W końcu na moją korzyść idzie.
Zatrzymaj się.
Podobało się?
A?
Mam więcej.
No nie, no nie, no nie. Aj, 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 aj. Dobra, jest git. Będę jechał tam w głąb lądu. I powinno być git. Za dużo razy użyłem git. No nie. Teraz tam jedzie. W ogóle tutaj walczę z ósmymi rangami. Znaczy, nie rangami, tylko erami. Nie, to z War Thundera. Wszystko mi się teraz myli z War Thunderem. O, o. Nie. I git.
Załatwiliśmy kolejnego.
Chyba tędy pojadę na ten. Gdybym tam szedł, to by było chyba gorzej. Okej. Kolejne GG. Całkiem dobrze mi idzie. No. Git. O, teraz już aż 7,5 tysiąca. Nieźle. Zobaczmy znów tu na misję. Ile nam brakuje? O, tylko jednego. I co my tu mamy? Wykraj bitwy pod rząd 3. No to jak tym dobrze tak szło, to czemu by nie? Prawie pewne zwycięstwo. I od razu nas wsadziło do walki, więc nieźle jest. Dwa IS-y. A tam mam T71, 2. No to są dwie pary. Mam nadzieję, że dobrze się tu upozycjonuję, bo pamiętam, że na tej mapie pozycja to była bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. Tam, okej, tam było zazwyczaj miejsce spotkań, więc jak przyjadę tędy, Okej, to było niebezpieczne, ale jest hit. Więc jest git. Jest hit kolejny. O rany, ile ich tu jest.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. Dostał!
O nie, o nie, o nie, gąsienica.
Gąsienica naprawiona. Jazda.
Okej, przynajmniej jest jeden mniej. I esik. No nie. Jak w dziesiątkę? Nie w dziesiątkę. W jedynkę. O kurczę. Nie, nie, nie. To się nie uda, to się nie uda, to się nie uda. Udało się. O nie, to już się nie uda. No, nie uda się. A, kurczę. Ale dobra, jest git, mamy jednego killa. Pooglądajmy do końca. Może pokomentujmy czy coś. Aha, dobra, jest tu i esik. Jezus. No, starcie już nie aż takie efektywne, ale... O. Jeden z moich czołgów. Zawsze warto popatrzeć, jak inni grają. Tu jakiegoś strzałowca. O kurczę, moje gardło. Tylko się napiję. Ale przepraszam, już jestem. I no, zwycięstwo kolejne. Bardzo nieźle. 60k. Z 40 na 60 to całkiem dobra liczba, według mnie. I kolejna skrzynka. 17 tysięcy, część ATS na 9 godzin, konto premium i doładowanie PD załogi. Nieźle.
Sobie kolejny raz tutaj zrobię to, by było git. Dotyczy następujących pojazdów SU-122-44. A to premium jest to niezbyt do mnie. Rzadko używam premium. Ale w sumie skoro to odcinek, to użyję konta premium, czemu by nie? Jest git. Dobra, i ostatnia walka to będzie takim małym pojazdem, ponieważ mogę. I to jest ostatnie, co obserwowaliśmy w poprzedniej rundzie. Powinno być git. Okej. Mamy tu większość średnich czołgów. A nie, są jeszcze. Są tam dwa wielkie. Znaczy nie wielkie, ciężkie. Nie jestem dobry w wymawianiu, no. Naprawdę nie jestem. <laughs> Okej. Nie wiem, gdzie tu się poruszać. Dawno nie grałem na tej mapie. Pojadę na razie za nimi. Spróbuję oflankować ewentualnie kogoś. Tam widzę czafę. Tu się lepiej schowam. Tak, znaczy przykryję. Bo tu będzie przejeżdżać czafę. Okej, o nie. Wykryjmy. Czafę, nie, zły czafę. Albo może i dobry czafę. Pa, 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 pa. Nie udało się.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji. Trafili nas w gąsienicę. Gąsienica uszkodzona.
Dobra, dobra. I go kończę.
Przeciwnik zniszczony.
To musiał poczuć.
Nie udał się. I jemu, i mi. O, AMX.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
No to się nie udaje.
Gąsienica zerwana, stoimy.
Ajajaj. No to było przegrane. No. Ale zobaczmy, co tam u ostatnich ciężkich czołgów. KV3. Zawsze wydawała mi się taka trochę dziwna wieżyczka KV3. Nie wiem jak wam. Ale kurczę, coś w niej jest takiego dziwnego. Może to właśnie ten spadek? Nie wiem. Może dlatego, że jest taka wysoka. Coś tu jeszcze jest. IS. IS to w sumie taki czołg, o którym myślę, kiedy myślę o rosyjskich czołgach. Oprócz oczywiście T-34, najsławniejszy chyba ze wszystkich. No cóż, to by było na tyle w tym małym, krótkim odcinku, chociaż nie wiem, czy aż tak krótkim. W każdym razie życzę ludziom miłego dnia czy wieczoru, kiedy to oglądają, i do widzenia. Pa, pa.